Let's go! Exactly. Let's fucking go. Git. Dobra, jesteś dead. Dziękuję. Easy. Ajajaj. Widzę botlane'a. O, widzę botlane'a. Mamy free w takim razie Void Graby. Dobra, co tu się dzieje? Warwick nam się szykuje tutaj. Mamy, że ta różnica z Shenem nam idzie taka, że zwykle przywykliście takich, nie wiem czemu on gra z Sylasem, no to nie wiem, bierz na jakąś Akali, na Wladimira, jakiegoś Hueya. Ty wchodzisz w taki agresywny Shen jeszcze z Graspem i trzymasz te linii. Dostajesz tamto na pizdę, trzy autoataki. Blokujesz ich autoataki tarczą. I jest przypał ogólnie, no mocna jest ta postać.
Bruh, look at this dude.
Co ten botlane się dzieje tam? Idę tam pomóc. Oj, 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 idę bardzo pomóc tam. Zrobiłem go, git. Git. Nocturne sama. Ale to jest jadka, straszną jadkę robimy z nich.
Oj. Dobra. GG. Dobra, na razie minion się liczy. Mam Ignite, on ma TPK. Dobra, First Blood, żartowałem, stary. Jeszcze flasha zużył, jaki cwel. Łukaszka, dawaj, dawaj ją! Czemu nie mówisz? Chłopie.
Nie mam many.
No i chuj, bijemy, autoataki.
Mam się.
Czemu ty nie mówiłeś wcześniej, gościu? Mówiłeś sam, że ultujemy na bocie.
Bo zapomniałem o tej.
Dobra, git.
No ale kurwa, wypada z głowy, chłopie, takie rzeczy.
Jak nie pada, no ja gram jednym czempionem ogólnie.
Ale przedtem, ja myślałem, że nie wiem, że to przedtem kiedyś mi używałem.
Nie, nie użyłem ulta. Spokojnie, ale patrzę na mapę SG.
O kurwa, ty.
Co tam się dzieje? Poleciał set was? Ty go masz? Aj, nie masz go. Ale mamy tu, to. O, BBB.
O, ale loły.
Ja mam ulta dla ciebie jak coś. Dawaj, dawaj. Bij się, bij się. Petarda, stary. Wolałem ci dać ulta, bo ty biłeś ich.
Co się stało?
O, jeszcze ja bym mógł po tą Kajsę podjechać w sumie.
To jest. Pomocy.
Dawajcie go.
Ała, mnie stłukła ta.
Aj.
Nie, no nie. Robisz ją.
Robię, robię. Czekaj, czekaj, bo nas próbuję tu zamykać. O nie, przedupcyłem. Dobra, żartowałem, jeszcze nie przedupcyłem. Gdzieś ty jest, dawaj, dawaj, mordo, dawaj, dawaj. Mamy też Drake'a. Zajebiście. O nie, co tam się dzieje? Freshy.
Nie żyją, dobra.
Ale zrobiliśmy Drake'a, więc zajebiście. O, Wardzik.
No hej.
No hej.
Tak coś wyciszono.
Kurwa, stilnął to Azir, nie wierzę, nie? Jebany Azir to stilnął. A ja się biję z supportem? Dobra, i tak ich kończymy teraz w tym momencie, nieważne.
Nie ma słuchawka?
Double kill, no dobra, i tak easy skończyliśmy ich.
O nie.
O, masz go? Aj, szkoda.
Radię.
Dzieci.
30 seconds until minions spawn.
Dobra, git.
Dobra. A teraz tamta, to możemy w niego wjechać? Albo może i nie? Dobra, mam first blooda. Git.
Zbankrutujemy.
Dobra, zabiliśmy go przynajmniej. Ej, on mnie jeszcze tutaj bije, cholera jasna. Dobra, git, git, git. O cholera, co jest? Git. Czy ja się cofnę cały item? Patrz, o, na bota. Ajajaj. Czy ona to przeżyje? Dobra. Czy ja dobiegnę? Chyba nie. Aj, uciekła, uciekła, uciekła. Petarda.
Dojechałem. Jeszcze skóry nie mam.
I tu. Oj, nie trafiła charmem? Nie trafiła.
Has
Wow, stauntowałem trzech, wow, ale to wyszło ładnie. Tripla zrobiła. Ci podjebała po prostu moją pętę. Dobra. Ach, koniec tego dobrego.